Dzień dobry, cześć. Mówi do Was Aneta Kułakowska, radczyni prawna, blogerka, podcasterka i autorka e-booków. Witam w podcaście Projekt Spółka z o o, w którym prostym i zrozumiałym językiem opowiadam o tym, jak prowadzić spółkę z o o. Dziś zapraszam Was na czterdziesty odcinek, a czwarty z serii o zgromadzeniu wspólników. Dziś porozmawiamy o tym, co może, a czasem nawet powinien zrobić wspólnik podczas zwyczajnego zgromadzenia wspólników. Brzmi formalnie? Może trochę, ale w praktyce to właśnie tutaj zapadają ważne decyzje o zyskach, zarządzie, przyszłości spółki, a wspólnik to nie tylko ktoś, kto ma udziały na papierze. Wspólnik może naprawdę mieć głos i warto wiedzieć, jak z tego głosu skorzystać. Zaczynamy. O zwyczajnym zgromadzeniu wspólników już mówiłam. Najwięcej usłyszycie w odcinkach dwóch poprzednich, trzydziestym ósmym i trzydziestym dziewiątym odcinku podcastu. I teraz od razu przechodzimy do głosowania. Wspólnik może głosować nad uchwałami. To już wiecie, ale trzeba wspomnieć o tym, że macie trzy opcje. Głosuję za uchwałą, głosuję przeciw uchwale, wstrzymuję się od głosu. Możecie też po prostu nie głosować. I to też jest możliwe, ale uwaga, jeśli nie bierzecie udziału w głosowaniu, to możecie nie mieć wpływu na to, co się dzieje. Dlatego warto wiedzieć, co się głosuje i świadomie wybrać swoją opcję. Przy okazji głosowania nie mogę nie wspomnieć o sprzeciwie. I tutaj uwaga, ważna rzecz. Sprzeciw to nie to samo, co głos przeciw uchwale. Jeśli nie wyrażacie zgody na podjęcie uchwały, to po pierwsze głosujecie przeciw uchwale. Ale żeby móc ją potem zaskarżyć do sądu, czy to poprzez pozew o uchylenie uchwały, czy o stwierdzenie nieważności, musicie też zgłosić sprzeciw do protokołu. Brzmi groźnie? Trochę, ale to nic trudnego. Po prostu po oddaniu głosu przeciw uchwale mówicie: zgłaszam sprzeciw i proszę o wpisanie go do protokołu. I tutaj zachęcam dodatkowo do wskazania, dlaczego ten sprzeciw zgłaszacie. Poproście o wpisanie uzasadnienia sprzeciwu również do protokołu. Dlaczego to takie ważne? Bo ten sprzeciw otwiera Wam drogę sądową. Jeśli uważacie, że uchwała jest niezgodna z prawem, umową spółki, mająca na celu pokrzywdzenie wspólnika albo zwyczajnie szkodząca spółce, to głosujecie przeciw uchwale i zgłaszacie sprzeciw. Do zaskarżeń uchwały jeszcze wrócimy w kolejnych odcinkach. Często pytacie o to, czy możecie w ogóle zadawać pytania zarządowi. Czy to pytania o, o sprawozdanie finansowe, zyski, czy stratę, o przyczynę, o wyniki finansowe. A ja mówię tak, oczywiście, macie pełne prawo pytać zarząd o wyniki finansowe, o to, dlaczego coś się zmienia, albo co oznacza dana uchwała. W końcu to wasza spółka, macie prawo wiedzieć. Zarząd powinien odpowiadać rzetelnie. Jeśli unika odpowiedzi, to już jest znak ostrzegawczy. Można wtedy domagać się wpisania pytań do protokołu. W ogóle powiem Wam, że im więcej w protokole tego, co działo się na zgromadzeniu, tym lepiej. Potem ciężko powołać się na coś, na co praktycznie nie macie dowodu, nie macie żadnych zapisów, więc pilnujcie tego, aby w protokole było jak najwięcej. I teraz tak, często pytacie, jak się przygotować jako wspólnik do zwyczajnego zgromadzenia wspólników. I tak, zwyczajne zgromadzenie wspólników, pamiętajcie, że to nie jest tylko obowiązek. To świetna okazja, by przyjrzeć się temu, co się działo w spółce przez ostatni rok. To moment na rozmowę o wynikach, wyzwaniach, planach na przyszłość i ocenie pracy zarządu. Jak się do tego przygotować? Oto kilka praktycznych wskazówek. Po pierwsze, zgłoście własne propozycje do porządku obrad. Wiecie już mniej więcej, kiedy odbędzie się zgromadzenie? Jeśli tak i macie pomysły na uchwały, zgłoście je z wyprzedzeniem do zarządu. Najlepiej na piśmie z wnioskiem o ich uwzględnienie w porządku obrad. Kolejna sprawa, zapoznajcie się z dokumentami. Zarząd ma obowiązek udostępnić wspólnikom sprawozdanie finansowe, sprawozdanie z działalności spółki, jeśli jest sporządzane, opinię biegłego rewidenta, oczywiście jeśli jest wymagana przepisami. Dokumenty powinny być dostępne najpóźniej na piętnaście dni przed zgromadzeniem. Jeśli nie zostały udostępnione, złóżcie wniosek. Zarząd musi je przekazać w ciągu dwóch dni roboczych. Warto zaznaczyć, że prosicie o przesłanie dokumentów w wersji elektronicznej. Przeczytajcie je dokładnie. Jeśli coś budzi wątpliwości, pytajcie lub zapiszcie pytania, które zadacie na zgromadzeniu wspólników. Macie prawo oczekiwać wyjaśnień. To nie jest zwykła ciekawość, to realizacja prawa wspólnika. Nie dajcie się zbyć przez zarząd. Zwyczajne zgromadzenie odbywa się w celu podsumowania roku obrotowego, więc zarząd powinien być przygotowany na pytania, również te niezbyt przyjemne. Kolejna sprawa. Sprawdźcie, czy zgromadzenie zostało prawidłowo zwołane. Zgromadzenie można przeprowadzić bez formalnego zaproszenia tylko wtedy, gdy są obecni wszyscy wspólnicy i nikt nie zgłasza sprzeciwu co do jego odbycia i porządku obrad. W pozostałych przypadkach zaproszenie musi być wysłane na co najmniej dwa tygodnie wcześniej. Nie podpisujcie niczego w ciemno, jeśli nie wiecie, czego dotyczy dokument. Przeczytajcie porządek obrad. Zgromadzenie powinno odbyć się zgodnie z porządkiem obrad z zaproszenia. Bez zgody wszystkich wspólników nie można podejmować uchwał w sprawach, których nie macie na liście porządku obrad. Jeśli planowana jest zmiana umowa spółki, w dokumentach i w zaproszeniu na zgromadzenie powinny znaleźć się konkretne projekty uchwał. W takim przypadku protokół z obrad musi sporządzić notariusz. Forma notarialna nie dotyczy jedynie spółek założonych w S dwadzieścia cztery, które nie dokonały notarialnej zmiany umowy spółki. Kolejna sprawa, zwróćcie uwagę na miejsce zgromadzenia. Jeśli zgromadzenie ma odbyć się poza siedzibą spółki lub innym miejscem wskazanym w umowie spółki, potrzebna jest pisemna zgoda wszystkich wspólników. Ale pamiętajcie, że siedziba spółki to miasto, miejscowość, w której mieści się spółka. To nie jest biuro spółki. Siedziba to nie jest konkretny adres. Zatem jeżeli spółka ma siedzibę w Warszawie, to zgromadzenie wspólników może się odbyć w Warszawie albo w innym miejscu wskazanym w umowie spółki. Jeżeli takiego miejsca nie ma w umowie spółki, to aby się zgromadzenie wspólników mogło odbyć poza siedzibą spółki, potrzebna jest pisemna zgoda wszystkich wspólników. Pamiętajcie o tym. I teraz ważna kwestia. Zerknijcie do umowy spółki. Warto sprawdzić, co umowa spółki mówi o zasadach zwoływania zgromadzeń, wymaganym kworum, większości głosów potrzebnej do podjęcia uchwał. I teraz jeszcze kolejna kwestia. Możecie działać przez pełnomocnika. Nie musicie brać udziału osobiście. To może być stresujące, szczególnie w przypadkach, kiedy w spółce jest jakiś spór lub konflikt. Możecie ustanowić pełnomocnika, na przykład radcę prawnego, adwokata, który zagłosuje w waszym imieniu, będzie dbać o wasze interesy, zareaguje na ewentualne nieprawidłowości, zgłosi przeciw, jeśli zajdzie taka potrzeba. Zwyczajne zgromadzenie wspólników to więcej niż formalność. To szansa na realny wpływ na to, co dzieje się w spółce. Warto ją dobrze wykorzystać. I teraz tak, kiedy nie wolno głosować? Są sytuacje, gdy wspólnik nie może brać udziału w głosowaniu. Na przykład, gdy zgromadzenie decyduje jego odpowiedzialności, pozwie przeciwko niemu albo w sprawach, gdzie istnieje konflikt interesów. Przykład, szczególnie jeśli dotyczy zwyczajnego zgromadzenia wspólników, jeśli jesteście członkiem zarządu i wspólnikiem jednocześnie i głosowanie dotyczy waszego absolutorium, to nie powinniście głosować, brać udziału w głosowaniu w tej uchwale. Powinniście wyłączyć się od głosowania i powinno to zostać zanotowane w protokole pod uchwałą. I teraz tak, co zrobić, gdy coś Wam się nie podoba? Zgłoście sprzeciw, szczególnie jeśli zdecydowaliście się głosować przeciw uchwale. Poproście o zapisanie Waszego stanowiska w protokole. Możecie też wnioskować o odroczenie zgromadzenia, jeśli coś jest niejasne, a dokumenty budzą wątpliwości i wymagają dodatkowego badania oraz wiedzy eksperckiej. A zarząd biga się od odpowiedzi. I w końcu, jeśli uchwała jest niezgodna z prawem, umową spółki, mająca na celu pokrzywdzenie wspólnika albo zwyczajnie szkodząca spółce, możecie ją zaskarżyć do sądu. Ale uwaga, są terminy i warunki formalne, dlatego warto działać szybko i ewentualnie skonsultować się z prawnikiem. Do tematu zaskarżania uchwał wrócę w kolejnych odcinkach. Na koniec kilka porad praktycznych. Nie przychodźcie na zwyczajne zgromadzenie wspólników z marszu. Zapoznajcie się wcześniej z dokumentami. Spiszcie pytania i wątpliwości i zadajcie te pytania zarządowi. Nie bójcie się pytać. Głosujcie świadomie. Nie, bo wszyscy tak głosują, tylko głosujcie, a jeśli czegoś nie rozumiecie, to pytajcie i jeszcze raz pytajcie. Jeśli coś wam nie pasuje, działajcie od razu. I pamiętajcie, to wy jesteście właścicielami spółki, a nie tylko nazwiskiem w K R S. Mam nadzieję, że ten odcinek przybliżył wam Co można i warto robić na zwyczajnym zgromadzeniu wspólników. To wszystko na dziś. Dziękuję, że byliście ze mną i do usłyszenia następnym razem. Jeśli macie ochotę sięgnąć po więcej moich treści o spółce z o o, zapraszam serdecznie na stronę projekt spółka z o o kropka p l. Znajdziecie tam linki do moich blogów, mediów społecznościowych, możliwość zapisu na newsletter oraz transkrypcję wszystkich odcinków podcastu. Na stronie działa też sklep z e-bookami, checklistami i wzorami dokumentów. Zachęcam też do subskrybowania mojego kanału na YouTubie oraz podcastu w ulubionej aplikacji. Dzięki temu nie przegapicie żadnego odcinka. Wszystkie przydatne linki jak zawsze znajdziecie w opisie pod nagraniem. Jeśli odcinek był dla Was pomocny, dajcie znać. Komentarz, polubienie czy udostępnienie bardzo pomagają dotrzeć z podcastem do kolejnych osób. Dziękuję za wspólnie spędzony czas. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Mówiła Aneta Kułakowska, a odcinek zmontowała Agnieszka Kułakowska.